Francji w 1905 roku wyszło takie prawo o laickości państwa i w ramach tego prawa, no w związku z tym prawem nie wolno umieszczać w miejscach publicznych symboli religijnych. Tak ono mniej więcej brzmi. I w tym roku Rada Stanu, chyba tak się nazywa to ciało, wydała rozporządzenie też w związku z tym, że się pojawiały szopki. I wydała takie rozporządzenie, że owszem, w miejscach publicznych, na przykład w merostwach, mogą się pojawić szopki, jeżeli mają tam jakiś wymiar kulturowy, ale na pewno nie mogą mieć wymiaru religijnego. Więc możemy sobie wyobrazić, jak wygląda szopka, która nie jest religijna. Tak współczesny świat w takim kierunku idzie. Gdzieś zakazują choinek, gdzieś zakazują śpiewania kolęd. Ostatnio sporo słuchałem nowych kolęd, pastorałek. Przyznam, że sporo jest bardzo ładnych i sporo z nich mówi o białych świętach, o śniegu, o miłości, bliskości, tym wszystkim takim cieple. I mało która mówi o przyczynie tego. I tak się składa, że my też wchodzimy powoli w taką mentalność. Boże Narodzenie, Christmas, nie? Kojarzy się z taką czapeczką czerwoną z pomponem, nie? Z takiego krasnala z Coca-Coli. Ewentualnie ze skarpetką na prezenty od Mikołaja. Santy właściwie, nie wiem, czy to Mikołaj jest. Dziadka Mroza. Albo piaskowego dziadka. I trochę potem nam to Boże Narodzenie wygląda tak. Taki jest ładny obrazek. Ładny jest obrazek. Ładny czy nieładny? Ja znalazłem go na Facebooku. Więc co tu mamy? Przytuloną Maryję do Józefa, dzieciątko, wół, osioł, no to chyba krowa jest, bo jest cielątko. Pastuszkowie, owieczki, kotki, sympatyczne kotki.
Świecące gwiazdki. I mamy dużo różnego rodzaju. Ja pokazałem wcześniej ten obraz Giotta. Giotto to jest obraz, który, właściwie obraz, fresk, który jest w Bazylice Świętego Franciszka w Asyżu. Giotto na tym fresku oddał część tego, co stało się, co było już wcześniej przed nim, było taką kanonem malowania Bożego Narodzenia. Giotto dlatego to u Franciszka umieścił, ponieważ Franciszek był tym, który pierwszy zrobił jasełka na górze Greccio. Jak ktoś tam był, jasełka nie były takie, jak my dzisiaj sobie je przeżywamy. Te pierwsze Franciszka, bo co prawda tam się dzisiaj wjeżdża autokarem wysoko, ale ta góra jest taka, że jak się wygląda z tej groty, w której Franciszek urządził te jasełka, to widać takie małe czubki drzew z góry. Przepaść jest i on tam na tej skale jakoś to celebrował wtedy. Od tego czasu, czyli od tego XIII wieku, zaczyna się przeżywać to Boże Narodzenie tak bardziej jasełkowo, ale wcześniej jest pewien kanon malowania Bożego Narodzenia. Skąd się wziął w ogóle kanon malowania Bożego Narodzenia? Pamiętamy, że w Starym Testamencie jest przykazanie, które mówi: nie będziesz czynił żadnych wizerunków. Żydzi nie tworzyli żadnych przedstawień figuralnych. Muzułmanie do dzisiaj mają też, i Żydzi też mają to przykazanie. A w Kościele się pojawiły obrazy. Nie tak szybko, chociaż dosyć szybko są, bo już drugi, trzeci wiek w katakumbach się pojawiają obrazy. Dlaczego? Dlatego, że Bóg się objawił. Najpierw dał zakaz wyobrażania sobie, ale potem objawił się w osobie Jezusa Chrystusa. Potem był spory czas, kilkaset lat zmagań takich, w których pojawił się ikonoklazm. Byli tacy ludzie, którzy niszczyli ikony, wszelkie obrazy. W końcu ostatecznie był w VIII wieku sobór w Efezie i na tym soborze ogłoszono, w jaki sposób można czcić święte obrazy. Między innymi ogłoszono, że obrazy, sztuka chrześcijańska też jest pewnym źródłem wiary. Może słyszeliście takie określenie jak Biblia Pauperum.
Zwykle się mówi, że Biblia Pauperum to jest taki... To w kościołach pojawiają się obrazki, żeby ludzie, którzy nie umieją czytać, żeby sami nie nudzili się na mszy, sobie pooglądają kolorowe obrazki. Dokładnie nie o to chodzi, bo tam, gdzie się pojawiały w tych pierwotnych kościołach te obrazki, to zwykle ludzie, którzy nie umieli czytać, nie byli wpuszczani, bo to są kościoły cesarskie. Natomiast te obrazy miały uczyć, miały pozwalać ludziom, znaczy żeby przeczytać obraz, dlatego zacząłem od tego, że przed Tomek mówi, przeczytaj mi ten obraz. Żeby przeczytać obraz, trzeba było mieć wiedzę, trzeba było umieć czytać. Do dzisiaj obrazy trzeba czytać. I chciałem wam pokazać, jak można spróbować przeczytać to przedstawienie Bożego Narodzenia, które jest kanoniczne. Ten kanon powstał, zaczął się w VII wieku, ukształtował się do IX. W IX jest już zapewne, jak ma wyglądać kanon malowania Bożego Narodzenia. To nie jest to, co zwykle dostajemy w kartkach pocztowych i to, co widzimy na jasełkach. Kilka obrazków. Zanim dojdziemy do tego kanonu, jako przykład pierwszy, wróćmy jeszcze do tego obrazka. Wróćmy. Wół i osioł. W Ewangelii, jak czytamy o narodzeniu Pana Jezusa, nic na ten temat nie ma. Ale jak otworzymy Księgę Izajasza na samym początku, to właśnie czytamy: wół rozpoznaje swego Pana i osioł żłób swego właściciela. Izrael na niczym się nie zna, lud mój niczego nie rozumie. Myślę, że już możemy się znaleźć tutaj w tych postaciach. Właśnie wół i osioł potem były interpretowane też w ten sposób, że wół jest zwierzęciem czystym, ofiarnym, a osioł jest zwierzęciem nieczystym. Wół symbolizuje naród wybrany, Żydów, a osioł symbolizuje pogan. To nie jest jedyne takie rozumienie. Ale od tego tekstu Izajasza pojawia się na obrazach Bożego Narodzenia te dwie postaci. Zobaczymy na różnych obrazkach, że wół i osioł zawsze tam będzie. Ja pokazałem te symbole, które będą się pojawiać, figury. Więc pierwszy to jest Maryja z dzieciątkiem. Może na innym obrazku, bardziej na środku. To jest taki obraz, który moim... Maryja Spoczywa na czerwonym łożu. Maryja w ogóle w ikonografii, w ogóle w Biblii, w ogóle w rozumieniu Kościoła jest figurą Kościoła. Maryja jest Kościołem, który rodzi Chrystusa. I spoczywa na czerwonym łożu, bo to czerwone łoże to jest łoże cesarskie. Ono jest królową. Za nią jest żłóbek. Żłóbek jest w czarnej grocie. Grota, zwłaszcza czarna, symbolizuje otchłań grzechu, w którym się znajduje człowiek. Pan Jezus spoczywa w takim żłóbku, który jak popatrzymy na innych przedstawieniach, tu może trochę lepiej widać, z czym wam się kojarzy taki żłóbek? Z sarkofagiem, z grobem. Strój Pana Jezusa jest taki jak całun zmarłego. Zresztą ta scena, w której Maryja tuli się, jest jak scena spod krzyża. Dlatego ten obraz ikony Narodzenia Pańskiego nazywano często Małą Paschą. Cały ten obraz zapowiada to, co się wydarzy dopiero na Golgocie, przy zmartwychwstaniu. Ale widzimy, że powtarzają się tu te same elementy. Czerwone łoże, Maryja jako Kościół. Później się pojawia ten taki moment, w którym Maryja tuli dziecko. Zwykle jest tak, jak było na innych obrazach. Tu też jest tak podobnie, ale tak jak tutaj. Maryja jest odwrócona tyłem od dziecka, które leży w tym sarkofagu jak w grobie. Swoją drogą tutaj widać ten element. Gwiazda w centrum stoi. To jest ta gwiazda betlejemska, która prowadzi mędrców, ale ta gwiazda jest od Pana Boga posłana i na innych obrazach to może będzie, o tu jest tak fajnie pokazane, rozdziela się ten promień gwiazdy, to symbolizuje Trójcę Świętą. Bóg Ojciec, Syn Boży, Duch Święty. Ale wróćmy do tego, nie, niech będzie ten obraz. Ja jeszcze jeden chciałem. Ten. W tym tekście brata Marcina zobaczycie, że Maryja patrzy na Józefa. Zwykle te sceny, które tutaj mamy, aniołowie, pastuszkowie, nie, to są, tu nie ma, tu jest jeden pastuszek tylko.
Jeszcze chciałem pokazać coś takiego, o właśnie tutaj. Zanim zapamiętajcie sobie, Maryja patrzy na Józefa, a ten Józef na wszystkich obrazach jest taki strapiony, taki martwi się. Na tych pierwotnych widzieliście ten obrazek kolorowy, taki pan Józef jest przytulony do Maryi. Na pierwotnych ikonach Józef jest z daleka. Tu jest wyjątkowo blisko, ale zwykle jest z daleka. To jest bardzo wyraźne podkreślenie, że Józef nie jest ziemskim ojcem Pana Jezusa. Podkreślenie dziewictwa Maryi. Ten obraz jest o tyle ciekawy, że tutaj widzimy takiego pastuszka ubranego w taki kożuch. On jest blisko Józefa. I myślę, że ten, który malował ten obraz, czy pisał, jak ktoś woli, to już nie wiedział, kto to jest. Zobaczmy następny obraz. Tutaj widzimy, że ten gościu rozmawia sobie z Józefem, a Józef jest strapiony. A tutaj widać to bardzo wyraźnie. Józef to jest człowiek, który w tym momencie, kiedy się rodzi Pan Jezus, przeżywa rozterki. Bo on pokazuje właściwie historię człowieka, biedaczka człowieka, który przeżywa kryzys wiary. On się zastanawia, jak to możliwe, żeby dziewica urodziła dziecko. A może nie była wierna. Jak to możliwe, żeby Bóg się wcielił? Na kursie Alfa, na weekendzie Alfa, ja mówię, jak mówię o Duchu Świętym, to przypominam takie zdanie, że pierwszym dziełem Ducha Świętego jest wcielenie. To jest najważniejsze pierwsze dzieło Ducha Świętego. To, że Chrystus przychodzi na ziemię, ale Józef ma z tym problem. A przed nim stoi, jak się możemy domyślać, kto to może stać? Diabeł. Ten, którego potem malowano jako pastuszka, na wszystkich tych obrazach to jest diabeł. Zobaczmy na innych. Tu siedzi, stoi taki diabeł i trzyma taki suchy kij. Wszędzie ten suchy kij jest ważny. Wróćmy. Patrzymy tutaj, jest diabeł, chociaż tutaj nie bardzo rozumiem, myślę, że to pastuszek jeszcze. Też zawsze ma ten kij. Tutaj jest diabeł. Trzyma ten suchy kij. Tu mało widać, to może wróćmy z powrotem tutaj.
Diabeł, który pokazuje ten suchy kij Józefowi, to jest obraz z apokryfów. Czyli kiedy Ewangelie zostały spisane, później chrześcijanie próbowali sobie dopowiedzieć różne rzeczy i powstawały Ewangelie, które nie są kanoniczne, to znaczy nie zostały zatwierdzone jako Pismo Święte, ale są takim źródłem tradycji, a zwłaszcza ikonografii. I w tych Ewangeliach się pojawia właśnie ów diabeł, który przychodzi kusić Józefa i mu pokazuje ten suchy kij i mówi: niemożliwe, że tak jak ten kij nie jest w stanie wypuścić pędów, nie jest w stanie zakwitnąć, tak samo niemożliwe, żeby dziewica urodziła dziecko. I odpowiedzią na to jest słowo z Izajasza: wyrośnie różdżka z pnia Jessego. I to, co jest na tych obrazach w pobliżu tej sceny, zwykle jest jakiś krzak. I tak jak mówiłem przy tym obrazie Giotta, wcześniej, wcześniej. O, gdzie on jest? Tu jest taki krzaczorek. Giotto też już nie wiedział, tu już nie ma diabła, ale Józef jest strapiony. Z tym, co świadczy o tym, że Józef zwyciężył tą pokusę, jest aureola, która jest nad jego głową. Józef pokonał pokusę i został święty. Pozostał świętym. Popatrzmy na inne symbole. Maryja jest, także warto sobie zapamiętać tą postać paskudnika. Na niektórych ikonach jest jeszcze tak przedstawione, że tu Józef siedzi na takiej szacie, która jest szatą diabła, że diabła pokonał. Maryja jest odwrócona najczęściej od dzieciątka, co pokazuje w tych pierwszych ikonach, tych najbardziej kanonicznych, co pokazuje, że ona jest z tego świata, że Jezus ma zupełnie inną misję. Z ciekawostek, znaczy nie, oczywiście możemy zinterpretować tych aniołów. Jest część aniołów, tak jak tutaj, zwróconych w kierunku Pana Jezusa, mają zakryte dłonie. Zakryte dłonie mieli słudzy na dworze cesarskim, kiedy obsługiwali cesarza, żeby nie dotykać świętości, więc mieli zakryte dłonie. Zresztą Maryja też na niektórych ikonach ma tylko jedną dłoń odsłoniętą.
Ale są też aniołowie, którzy wyśpiewują Bogu, są też aniołowie, którzy rozmawiają z pasterzami. Wróćmy gdzieś, nie, gdzie to było, z pasterzami rozmawiają. Tu na przykład jest anioł, który rozmawia z pasterzem i wyjaśnia mu. To jest scena z Ewangelii. Wreszcie pojawiają się, to są chóry anielskie, oni, widzimy tutaj, mają zakryte dłonie, posługują Panu Jezusowi. Ten tu przemawia do pasterzy, ten pasterz gra na trąbce. Nie znalazłem wyjaśnienia, o co chodzi z tą trąbką. Tu pojawiają się znani nam trzej królowie. Sześć królów słyszeliśmy. To wcale nie jest takie głupie, bo jakbyśmy popatrzyli w ikonografię wczesnochrześcijańską, to tych królów było dwóch, trzech, sześciu, nawet 12. Ponieważ Ewangelia nie pisze, tam dokładnie magowie, mago ich tam jest, nie królowie. Ewangelia nie pisze, ilu ich było, natomiast w związku z darami, które składają, złoto, kadzidło i mira, czy trzy dary, w związku z tym ustalono liczbę ich na trzech i pierwotnie oni byli przedstawiani jako starzec, mężczyzna w sile wieku i młodzieniec. Potem już w naszych czasach, kiedy w naszych czasach trochę później, w średniowieczu, kiedy nadano im imiona Kacper, Melchior i Baltazar, Trójca Święta dla niektórych, to jeden był Europejczykiem, drugi był Afrykańczykiem, a trzeci nie pamiętam. Azjatą, tak, dobrze. W każdym razie oni patrzą w gwiazdę i wędrują w tym kierunku. Na tych wczesnych ikonach pojawiają się te postacie. Taka grupa postaci. To znaczy dwie kobiety z odsłoniętymi ramionami, trzymające dziecko. Jak to jest? Tu jest Pan Jezus i tu jest Pan Jezus, tak? Wróćmy do Giotta. Giotto wyjaśni nam wszystko. Giotto był mądry. To daleko go umieściłem. Jaką ma aureolę, czyli nimb? Krzyżowy. A to dziecko jakie ma nimb? Krzyżowy. Nimb krzyżowy przysługuje tylko i wyłącznie Panu Jezusowi. Nie mieli wtedy filmów, więc musieli wszystko przedstawić w jednym momencie. I tu też znowu mamy dwie kobiety, ta akurat ma zasłonięte dłonie. Ta wygląda jak facet, ale to jest kobieta. Dobra.
No wróćmy, tu mam je zapisane. Zelomi i Salome, albo widziałem też określenie Maja i Salome. To jest dosyć ciekawa historia znowu z apokryfów. To były dwie położne, które kiedy dowiedziały się, że kobieta rodzi, to pobiegły tam jej pomóc do tej jaskini. Ale jak przyszły, to zobaczyły, że dziecko już się urodziło. I wpadły w zdumienie, bo nie było śladów krwi, ponieważ Maryja urodziła w sposób dziewiczy. I jedna z tych kobiet chciała przekonać się, czy to jest prawda, i sięgnęła ręką do łona Maryi, żeby sprawdzić, czy jest dziewicą. I wtedy w apokryfach tak bywa, została ukarana i ręka jej uschła. Maryja wstawiła się za nią, więc od razu ręka została uzdrowiona i ona z wdzięczności od razu wzięła dzieciątko, żeby je od razu wykąpać. Swoją drogą ta kąpiel w tym, weźmy ładniejszy obraz, widzimy, co wam przypomina ten chrzcielnicę. To jest też, tak jak mówiłem, mała Pascha, przypomina, zapowiada chrzest Chrystusa i pokazuje, że Jezus jest nie tylko Bogiem, który pochodzi od Ojca tutaj, ale jest też człowiekiem, który jest ochrzczony, jest obmyty, bo chrzest to jest obmycie, jest dzieckiem, które potrzebuje być obmyte normalnie. To chyba wszystkie te, ale i nie, jeszcze coś się pojawiają owieczki. To są prawdopodobnie owieczki, chociaż w niektórych miejscach one wyglądają jak, tu wyglądają jak wilki te owce, ale artyści mają różne zdolności. Te owce symbolizują ludzi, którzy szukają pokarmu. To są, czyli wszyscy, jak Ewangelia mówi, to są jak owce bez pasterza, które próbują pić gorzkie wody grzechu. Te wody zwykle są ciemne jakieś. Tutaj są te owce, które tak ładnie piją. Tutaj są symbole diabelskie, bo to jest i pies, i jakiś taki coś rogatego. I anioł, kiedy zapowiada, że Jezus się rodzi, to zapowiada też zwycięstwo nad grzechem. Dlatego te owce są tutaj w pobliżu tego demona.
Pastuszkowie symbolizują naród wybrany, który zna przepowiednie i słucha Pana Boga. Natomiast magowie symbolizują pogan. Tak jak wcześniej wół i osioł symbolizowały te dwa narody, nie? Jak nacje to narody. Dwie sytuacje, tak byśmy nazwali. Tak samo pastuszkowie symbolizują Żydów, a ci symbolizują pogan. Czyli my tu się raczej mieścimy wśród tych magów. Często wierzymy w magię. Maria z Dzieciątkiem, wół i osioł, żłóbek, aniołowie, pasterze, magowie, gwiazda, grota, kąpiel, święty Józef, owce. Wszystko powiedziałem. Mam nadzieję, że dla Was są to rzeczy nowe. Dla mnie były nowe, jak czytałem, zupełnie w tym tygodniu czytałem. I w ten sposób możemy czytać i próbować rozumieć, czym jest Boże Narodzenie. Bo Boże Narodzenie dla świętego Franciszka, jak on zrobił tą w Greccio ten żłóbek przygotował, to dla niego Boże Narodzenie to było uniżenie Chrystusa. Dla nas to jest ciepłe, ale to nie było ciepłe. Kobieta, która jest, rodzić ma, który zbliża się ten czas porodzenia. Jedyne miejsce, które znajdują, to jest grota, brudna grota, gdzie chowano zwierzęta na noc. I tam rodzi. To nie było łatwe, to nie było ciepłe. Dlatego Franciszek, który zachwycał się takim uniżeniem Chrystusa, dlatego miał dwie sceny ewangeliczne, którymi był zachwycony. Jeden to jest Boże Narodzenie, a drugie to jest Golgota. Śmierć Chrystusa, te wydarzenia paschalne. I pierwotnie tak Kościół rozumiał to. Nie rozumiał tego jak ciepłe święta zimowe, czy ciepłe święta końca roku, gdzie wszyscy sobie składają życzenia, przebaczają i nie bardzo wiedzą dlaczego, tylko wcielenie Chrystusa, wcielenie Boga, który schodzi na ziemię, uniża się dokładnie, totalnie i wchodzi w naszą naturę, bierze na siebie grzechy i już jest zapowiedziany grób, śmierć, otchłań, krzyż. Tam na jednym z tych obrazków wręcz było to widać ten sposób zstępowania Chrystusa pokazuje, że jest to już krzyż. Krzyż, Golgota, grób, grób pański, ten sarkofag, w którym jest Maryja opłakująca Chrystusa pod krzyżem, chrzest, nieustanne przeżywanie pokusy.
Chwała, wychwalanie Boga, poszukiwanie Boga. To wszystko jest obraz naszego życia. I tyle chyba. Więcej nie mam do powiedzenia. Tak jak mówiłem wcześniej, Józef jest taką postacią najbardziej tutaj, najbardziej się można w nim zobaczyć, święty Józef. A Maryja na tych ikonach jest, nie wiadomo, akurat nie świeci.
Czemu nie świeci? O.
Świeci. Maryja patrzy na Józefa. Mówiłem to wcześniej. Mówiłem też wcześniej, że Maryja jest figurą Kościoła. I to ten obraz chrześcijanom mówił, że Kościół zawsze patrzy na walkę grzesznika. Człowiek, który przeżywa to doświadczenie walki, to zawsze Kościół patrzy na niego z miłością i go wspiera wtedy.